Dolina Baryczy. Jedyny w swoim rodzaju mozaikowy krajobraz stawów, lasów, łąk, pól i mokradeł. Krajobraz, który kształtował się przez wieki. Jako efekt działalności człowieka i prowadzonej przez niego gospodarki rybackiej. Bogactwo roślin i zwierząt, głównie ptaków, które tutaj mają swój bezpieczny dom. Małe miasteczka i wioski z dobrze zachowaną lokalną architekturą, zabytki i świadectwa wielkiej historii, która na przestrzeni dziejów nie omijała tych malowniczych stron. Dolina Baryczy to kraina pełna niezwykłych opowieści, pełna tradycji, pełna historii, pełna świadomych ludzi, którym zależy na zachowaniu specyfiki i unikalności swojej małej ojczyzny, tak by spuścizna ta mogła przysłużyć się kolejnym pokoleniom. Na styku tych potrzeb narodził się projekt programu Edukacja dla Doliny Baryczy. Projekt programu jest objęty patronatem Dolnośląskiego Kuratora Oświaty. Realizuje podstawę programową, a za jego koordynację odpowiada Stowarzyszenie Partnerstwo dla Doliny Baryczy. Na podstawie istniejących, choć często rozproszonych i niekompletnych materiałów edukacyjnych o Dolinie Baryczy, opracowana została szeroka i bardzo różnorodna gama materiałów edukacyjnych i pomocy dydaktycznych, które wykorzystywane są w ramach różnych przedmiotów nauczania oraz na wszystkich jego poziomach, od przedszkola przez szkołę podstawową i gimnazjum, aż po szkołę ponadgimnazjalną. Reprezentują wiele dziedzin wiedzy w szerokim, często nowatorskim ujęciu. Ponadto w ramach programu doposażone zostały instytucje oraz ośrodki pozaszkolne, dla których zakupiono wiele nowoczesnego sprzętu i wyposażenia służącego wspieraniu i urozmaicaniu procesu edukacji. Wszystkie te działania podjęto po to, by chronić i zachować specyfikę obszaru oraz skutecznie realizować program spójnej edukacji regionalnej i przyrodniczej.
Edukacja Barycz.pl to serwis dostępny dla każdego. Dla nauczyciela, ucznia, mieszkańca i turysty. To portal społecznościowy, który jest doskonałą bazą pomysłów i doświadczeń, który jest bogatą ofertą ośrodków pozaszkolnych, bazą wiedzy dotyczącą Doliny Baryczy, a także najwyższej jakości materiałem edukacyjnym.
To tutaj, spośród wielu proponowanych zajęć, nauczyciel może wybrać te, które wpisują się w jego aktualny plan nauczania. Wygodnie, łatwo i bardzo szybko.
Mamy w końcu takie miejsce, jedno miejsce, w którym możemy znaleźć wszystko o regionie, zebrane, zweryfikowane pod względem wartości merytorycznej przez fachowców, Społeczną Radę na Rzecz Edukacji, atrakcyjnie podane. Serwis edukacjabarycz.pl to dla nas nauczycieli ogromne ułatwienie. Łatwiej przygotować się do zajęć, gdy jest tyle propozycji, którymi można się posłużyć czy zainspirować. Łatwiej się rozwijać, korzystać z doświadczeń innych kolegów i koleżanek, łatwiej o wysoki poziom nauczania. Mamy w końcu takie miejsce, gdzie możemy też pochwalić się własnymi osiągnięciami.
Edukacja dla Doliny Baryczy to program, który swym zasięgiem ma objąć cały obszar Doliny Baryczy. Każdą miejscowość, bez wyjątku. W szczególności skierowany jest do szkół oraz placówek edukacyjnych, zarówno małych, wiejskich szkółek, jak i tych, do których uczęszcza największa liczba uczniów.
Edukacja dla Doliny Baryczy to bardzo cenna i ważna dla nas inicjatywa, jako dla gminy, która jest sercem tej doliny.
Jest to dla nas bardzo ważny program. Dzięki niemu będziemy mogli planować działania związane z edukacją, a poprzez te działania będziemy mogli pozyskiwać w przyszłości środki z tym związane.
Wspieramy ją, dofinansowujemy poprzez dowóz dzieci do szkół, poprzez wspieranie awansu zawodowego nauczycieli, nagradzaniu.
To z serwisu edukacja.barycz.pl dzieci mogą dowiedzieć się o najciekawszych konkursach, tak by mogły sprawdzić siebie i stan swojej wiedzy o Dolinie Baryczy, a przy okazji wygrać atrakcyjne nagrody.
Do udziału w konkursie wiedzy o Dolinie Baryczy zachęcił mnie mój nauczyciel historii. Do konkursu przygotowywałam się na stronie edukacjabarycz.pl. Dzięki temu, że wzięłam w nim udział, zdobyłam takie oto nagrody.
W ramach serwisu działa także sklep internetowy, oferujący różnorodne materiały edukacyjne oraz pomoce dydaktyczne. Każdy z produktów opatrzonych logotypem programu Edukacja dla Doliny Baryczy opracowano w zgodzie z aktualną podstawą programową. Atrakcyjnie wydane materiały dostosowano do potrzeb i umiejętności różnych grup wiekowych.
Do programu Edukacja dla Doliny Baryczy można przystąpić w każdej chwili. Może to zrobić zarówno szkoła, jak i ośrodek pozaszkolny. Warto korzystać z tej bogatej, wciąż rozwijającej się bazy wiedzy, z nowoczesnych narzędzi dydaktycznych oraz nieustannie zmieniającej się infrastruktury edukacyjnej i turystycznej.
Zachęcam wszystkich do korzystania i włączenia się w tworzenie bogatej oferty na portalu edukacjabarycz.pl. Mam nadzieję, że nasza wspólna praca przyczyni się do tego, że młodzi mieszkańcy i dorośli mieszkańcy obszaru Doliny Baryczy będą budować w sobie tą tożsamość lokalną, a to wszystko w naturalny sposób przyczyni się do rozpoznawalności obszaru, jakim jest Dolina Baryczy.
Aby podwyższać atrakcyjność regionu, tworzyć nowe miejsca pracy, a w efekcie sprawić, że młodzież będzie chętniej tu zostawać i wiązać swoją przyszłość właśnie z Doliną Baryczy. Założenia projektu Edukacja dla Doliny Baryczy muszą być realizowane konsekwentnie i systemowo na wszystkich szczeblach nauczania.
Jestem uczniem drugiej klasy Technikum Rybactwa Śródlądowego. Pochodzę z Doliny Baryczy. Pragnę zostać ichtiologiem, ponieważ nie wyobrażam sobie innej ścieżki zawodowej w swoim życiu.
Spójna edukacja regionalna i ekologiczna, która służy ochronie i zachowaniu specyfiki obszaru. Oto główny cel programu Edukacja dla Doliny Baryczy. A jak wiadomo, inwestowanie w edukację to podstawa w budowaniu mocnej, rozpoznawalnej i atrakcyjnej marki regionu. Zapamiętajmy więc, uczymy dla Doliny Baryczy.